3, 2, 1. Ready, go!
Witajcie na moim kanale. Witam Was serdecznie w nowej serii, którą wprowadzam na mój kanał YouTube'owy, mianowicie Airsoftowy Zawrót Głowy. Jest to seria, w której będziemy omawiać rzeczy najistotniejsze dla airsoftowców. Zabezpieczenia, ochronę, repliki, szpej. Co mi wpadnie w ręce, co sam testowałem, czego sam używam, co miałem przyjemność testować. Będę starał się tutaj omawiać, będę starał się Wam przedstawiać. Na pierwszy ogień rzucamy ochronę najważniejszą, czyli ochronę oczu, ochronę twarzy, żeby tutaj nie doszło do jakichś nieprzyjemnych incydentów. Oczy są delikatne, oko raz uszkodzone nie wróci do swojej pełnej sprawności, zęba można wybić, ale sprawić, ale to jednak kosztuje, więc też warto byłoby to zabezpieczyć. Zaczniemy sobie może od okularów. Jakie okulary kupować, jakich okularów nie kupować? Przede wszystkim nie kupujcie okularów siatkowych, ani gogli siatkowych. Nie kupujcie sobie siatek na oczy. Ktoś zapyta, dlaczego, skoro na twarzy nosimy stalkera. Ano dlatego, że jak dostaniesz w twarz kulką i ta kulka się na siatce rozpryśnie, to co najwyżej poharata ci wargi, co najwyżej poharata ci policzki albo utknie w zaroście i będziesz śmiesznie wyglądał najwyżej. Jeżeli taka kulka rozbita na siatkowych goglach trafi cię w oko, to już z tym okiem będziesz się mógł pożegnać. Natomiast jakie mamy okulary, jakie mamy zabezpieczenia oczu? Podstawowo okulary ochronne, okulary z atestami. Jak sprawdzić atest na okularach? Atest będzie wybity na szkle w dolnej jego części bądź w jego górnej części. Jeżeli chodzi o atesty, zwracajcie uwagę przede wszystkim, jakie to są atesty. Gogle, które wytrzymają uderzenie kulki, które będą chroniły skutecznie wasze oko, najpowszechniej są oznaczone literą F. To znaczy, że chronią waszą gałkę oczną, narząd wzroku od przedmiotów poruszających się z prędkością 45 metrów na sekundę i o wadze 0,86 grama, a więc znacznie cięższej od kulki, które my powszechnie używamy w airsofcie. To są okulary z oznaczeniem najpowszechniejszym, najczęściej spotykane, oznaczenie F jako oznaczenie odporności na uderzenia oraz oznaczenie T, które jest również bardzo istotne, mówiące o tym, w jakich temperaturach możecie użytkować dane okulary czy dane gogle. Oznaczenie T mówi o tym, że parametry tych okularów będą się sprawdzały w temperaturze od minus 5 do plus 55 stopni Celsjusza, czyli w takim przedziale temperaturowym one mogą być skutecznie używane. Jakie jeszcze są klasy odporności gogli? W tym przypadku są to jedne z nielicznych okularów, jakie znalazłem na rynku. Jeżeli znajdziecie inne z atestem z literą B, B, czyli 120 metrów na sekundę, również 0,86 grama waga kulki, czy tutaj innego ciała, które leci w waszą stronę. To już jest podwyższona odporność, to jest odporność powszechnie spotykana przy goglach ochronnych, natomiast rzadkość w przypadku okularów. Co ważne, pamiętajcie również, że to, że okular ma szkło określone jako B, tak jak w przypadku tych konkretnych modeli, akurat Bole Cobra, to, że szkło ma atest B, nie znaczy, że oprawki, że nauszniki również będą B. One najpewniej będą F, czyli mogą Wam się uszkodzić oprawki, mogą wam, jeżeli takowe są, to akurat są odlane jednolicie, mogą Wam się uszkodzić nauszniki, natomiast szkło nie ma prawa pęknąć, jeżeli tutaj będą te prędkości, te wagi, joule zachowane w stosunku do ochrony tej klasy. Okulary są różne, okulary mają różne ceny, okulary mają różny wzór. Czym się tutaj sugerować? Dlaczego mamy jedne okulary za 20 zł, dlaczego mamy inne okulary za 450 zł? Przede wszystkim płacicie za dodatki do okularów. Pamiętajcie, że to, że zapłacicie 450 zł za okulary z klasą atestu F, czyli 45 metrów na sekundę na 0,86 grama, to nie oznacza, że one będą lepsze od tych za 20 zł z tym samym atestem. Te okulary będą miały przede wszystkim różne powłoki. Będą miały antyfoga, będą miały powłoki odporne na zarysowania, będą miały antyrefleks, będą miały pochłanianie promieni UV. To są dodatki, które robią głównie cenę tych okularów. To, czy ty kupisz sobie okulary za 250 zł w sklepie airsoftowym, czy ty sobie kupisz okulary za 40 zł w sklepie BHP, które również będą miały klasę ochrony F, to w tym momencie tak naprawdę musisz się zastanowić, czy ty potrzebujesz tych wszystkich dodatkowych bajerów, czy ty kupujesz okulary, które będziesz sobie zmieniał cyklicznie co pół roku, powiedzmy co 9 miesięcy, bo tak by wypadało robić. To, że ty sobie kupisz okulary, to nie znaczy, że one będą cały czas przez każdą strzelankę trzymały swoje parametry. Dostaniesz jedną, drugą, trzecią, dziesiątą, 50. kulkę w okulary, one już będą tą wytrzymałość traciły, one już będą naruszone, więc warto pamiętać o tym, że okulary również należy sobie cyklicznie wymieniać. Co możemy do okularów dobrać jako ochronę twarzy? Standardowo dobieramy do tego stalkera. Stalkerów mamy różne rodzaje. Stalkery mamy pełne siatkowe, tak jak na przykład ten. Stalkery mamy częściowo siatkowe z przodu, zabudowane po bokach, tak jak na przykład w tym przypadku. Mamy również półstalkery, gdzie dostajemy tylko ten wykrój środkowy, zabezpieczający nam przede wszystkim zęby, przede wszystkim nos i możemy sobie go po prostu na przykład wsadzić pod kominiarkę. Kominiarka nam go będzie trzymała, to nie będzie nam spadało. Najważniejsze części twarzy będą chronione, czyli nos, czyli zęby, a to, co dostajecie w policzki przez kominiarkę, no to mniej lub bardziej będzie bolało. Z czym możemy te elementy ochrony połączyć, żeby się dodatkowo zabezpieczyć? Mamy repliki kasków.
Mamy repliki hełmu na przykład typu Fast. Bardzo fajnie to się komponuje z okularami. Dobrze spasowane okulary z Fastem będą również zabezpieczały się, jeżeli chodzi o czoło, będą się zgrywały tutaj, żebyś nie dostawał w czoło. Dobrze spasowany stalker będzie również chronił elementy twarzy pomiędzy okularami, pomiędzy stalkerem. Jakie tutaj urazy, jakie trafienia niepożądane najczęściej występują w airsofcie? Ano właśnie niestety przy źle spasowanej ochronie twarzy, jeżeli mamy tą ochronę twarzy czy częściową, czyli kask, okulary i stalker taki, bądź stalker taki dedykowany do kasku na klipsy, możecie dostać przede wszystkim pomiędzy okulary a czoło i możecie dostać przede wszystkim pomiędzy okulary a stalkera. Są to niebezpieczne urazy, są to urazy, które niejednokrotnie mogą się tak wstrzelić, że dostaniecie niebezpiecznie blisko oka. Dlatego zalecam i polecam Wam mierzyć okulary. Okulary przede wszystkim powinny być dobrze dopasowane do linii Waszej twarzy, do profilu Waszej twarzy. Jeżeli mały palec jest w stanie gdziekolwiek się wsunąć pomiędzy okulary a twarz, to znaczy, że kulka również się wsunie. I tu już jest ryzyko, że możecie dostać niepożądaną kulkę w oko. To są sytuacje mega skrajne, to są sytuacje, które się na co dzień nie zdarzają na strzelankach, ale lepiej dmuchać na zimne i okulary należy sobie dobrze dopasować do swojego profilu twarzy. Jeżeli chodzi o stalkera, pamiętajcie o tym, że to jest siatka. On jest giętki, więc można sobie go dodatkowo modulować pod waszą linię twarzy, pod wasz kształt twarzy, tak żeby on jak najbardziej był dociśnięty do twarzy, a najlepiej, żeby się zazębiał z okularami. Co dalej? Następnym elementem, który mamy, jeżeli chodzi o ochronę twarzy, są maski speedsoftowe, maski Dye'a. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam, jeżeli nie, to mnie poprawcie. Maska Dye'a to już jest pełna ochrona całej twarzy. Do dzisiaj myślałem, że maska Dye'a nie pozwala się złożyć przy replice z kolimatorem, gdzie ja preferuję bardzo mocno strzelanie przez kolimator. To była moja obawa, jednak na tej pożyczonej masce kilka razy się złożyłem do repliki, bez problemu łapę punkt celowania, bez problemu mogę się poruszać z repliką, skutecznie ją szybko się do niej składać, przycelować, strzelić, trafić. Mit, który tutaj przez bardzo długi czas siedział mi w głowie, został dzisiaj obalony. Bardzo wygodna maska, bardzo fajna maska, nieparująca. Przede wszystkim ma dobrą wentylację, przede wszystkim szkła są bardzo odporne, są one wymienne, więc jeżeli powiedzmy, że zrysuje Wam się szkło, czy nie wiem, maska Wam gdzieś spadnie, coś się stanie, coś się uszkodzi, nie musicie wymieniać całej maski, wystarczy, że wymienicie sobie tylko i wyłącznie szybkę. Ponadto te maski Dye'a, przynajmniej ten model, który trzymam w ręce, to jest chyba piątka, ale nie jestem pewien, ma miękką ochronę ust, ochronę nosa. Przy składaniu się do repliki to się opiera na kolbie, nie jest sztywne, i bez problemu możecie sobie przycelować przez kolimator. Także tutaj bardzo duży plus tej maski. Ja jako leśny dziad, no nie wiem, czy bym się w tym odnalazł, bo przy pełnym zabudowaniu twarzy jakoś tak by to do mnie nie przemawiało, ale jeżeli dla kogoś nie ma to większego znaczenia, to mogę polecić. Bardzo fajna sprawa, można sobie je przemalować, można sobie nawet kamuflaż na nie nanieść. Jest fajnie. Kolejna maska, maska typu paintballowego bym to bardziej nazwał. Tu niestety pojawia się problem sztywności plastiku, czyli przy złożeniu się do kolby, jeżeli macie niski kolimator, możecie mieć problem ze złapaniem punktu kolimatora, możecie mieć problem z dobrym przycelowaniem, bo po prostu będzie Was ten plastik sztywny w masce blokował. W tej masce również mamy wymienną szybę, więc jeżeli się zrysuje szyba, jeżeli coś się stanie szybie, nie musicie wymieniać całej maski, dokupujecie sobie po prostu tylko szybę, wymieniacie sobie samą szybę i działacie dalej. Według preferencji oczywiście się powtórzę, można sobie maskę przemalować, można sobie ją dowolnie zmodyfikować pod siebie, spersonalizować, także to jest duży plus. Jak poprawnie zakładać ochronę twarzy, ochronę oczu? Okulary zakładamy zawsze jako pierwsze. Dopasowywujemy je sobie, jeżeli mają regulację, tak jak te akurat mają regulację nauszników, dopasowywujemy sobie je w taki sposób, żeby jak najbardziej nam przylegały do dolnych części policzka, do dolnej części oczodołu. Natomiast u góry zostawiamy sobie zawsze małą przestrzeń wentylacyjną, bo jeżeli dopchasz je całkiem do twarzy, jeżeli będą one sztywno przylegały do twarzy, będą ci one parowały. To ciepłe powietrze, to ciepło, które będzie emitowało twoje ciało, chcąc się schłodzić, nie będzie uciekało spod tych okularów i okulary będą parowały. Dlatego fajnie jest sobie lufcik zostawiać powyżej, żeby ta para, żeby to ciepło mogło sobie do góry uciec. Następnie zakładamy sobie maskę. Dlaczego maskę? Dlaczego nie hełm? Dlaczego nie czapkę? Ponieważ jak założysz sobie stalkera na głowę, na gołą głowę, dobrze sobie go ułożysz, sprawdzisz, czy nie masz przestrzeni żadnych, żeby ta kulka gdzieś nie wleciała tam, gdzie nie powinna, to dodatkowo czapka, czy dodatkowo hełm stabilizuje ci te paski. Te paski prawidłowo powinny wyglądać tak, że pasek gruby masz na czubku głowy, a boczne paski schodzą następująco. Boczne, przednie schodzą po skroni, W okolicach potylicy schodzą paski tylnie. Ten zawsze trzymamy na środku głowy, wtedy mamy gwarancję, że ta maska, ten stalker będzie jak najlepiej trzymał się w miejscu, w którym go ułożyliśmy. Dociskamy sobie to potem albo czapką, albo kaskiem i sprawdzamy jeszcze przed wyjściem w teren ostatni raz, czy na pewno to wszystko dobrze nam przylega, czy nie mamy żadnych przestrzeni, czy nie mamy żadnych luk, przez które większych, przez które mogłaby kulka się dostać i wyrządzić nam krzywdę. Czy warto biegać w stalkerze? Warto. Widziałem, jak ludzie tracą zęby, widziałem, jak ludzie obrywają bezpośrednio w usta. Pamiętaj, jeżeli biegasz, jeżeli masz wysiłek, odruchowo w pewnym momencie twoje ciało przełączy się automatycznie na oddychanie ustami, bo potrzebujesz dostarczyć więcej tlenu, potrzebujesz łapać więcej powietrza, masz większe zmęczenie organizmu. Uwierz mi, nie chcesz dostać w gołe zęby kulką, nawet w C-kubie, która ma energię wylotową 1,2 Joula, i nie chcesz mieć roztrzaskanych zębów, chyba że lubisz chodzić do dentysty, chyba że lubisz wprawiać sobie sztuczne, to wtedy wchodzisz na własną odpowiedzialność. Zresztą powie Ci to każdy, bez stalkera na każdą grę wchodzisz na własną odpowiedzialność. Nie jest to wymóg, nie jest to narzucone, że masz obowiązek, ale polecam jednak sobie tą twarz zabezpieczyć, czy pełnym stalkerem, czy stalkerem półsiatkowym, półmateriałowym, czy stalkerem, półstalkerem, który właśnie zasłania tylko te najbardziej newralgiczne części twarzy. Czy kominiarka zdaje egzamin? Zdaje egzamin, ale jednak ślady po kulkach nadal na twarzy pozostaną, więc tutaj również działacie w tym na własną odpowiedzialność, nikt tutaj nie będzie brał za Was odpowiedzialności, jeżeli sobie rozkwasicie wargę, policzek, czy coś sobie po prostu rozetniecie. Natomiast bez okularów, no, nikt Was tutaj na strzelanie nie wpuści, nikt Was do imprezy nie dopuści. Ochrona oczu to jest bezapelacyjny obowiązek, tak już mówiłem na samym początku. Przede wszystkim pamiętajcie, klasa F to jest absolutne minimum, które musicie kupić. To, że kupicie okulary w sklepie airsoftowym z replikami, z oporządzeniem, to nie znaczy, że będą to okulary nadające się do działań airsoftowych. Jeżeli nie będą miały wybitego co najmniej F klasy, to nie nadają się one do gier, ponieważ dostaniecie z bliska, szkło pęknie, nie dość, że kulka was trafi w oko, to jeszcze odłamki szkła czy tam plastiku polecą do oka i będzie tragedia. Bole Cobra, których używam, mają klasę atest klasy B, czyli 120 metrów na sekundę na 0,86 grama. Jeżeli znacie inne okulary z atestem klasy B, to zostawcie tutaj w komentarzu informację, bo chętnie się z nimi zapoznam. Ja na razie znalazłem tylko ten model z tego typu oznaczeniem. Dodatkowo używam na ostrym świetle okularów Edge Tactical. One są F-kami, więc są z atestem najniższym, ale bardzo fajnie pochłaniają promienie słoneczne. Również kolejnymi okularami z rodziny Edge'a jest ten model, którego dokładnie Wam nie przytoczę, bo nie pamiętam. Natomiast te akurat mi się średnio sprawdzają, bo bardzo mocno parują. Dobrze przylegają do twarzy, dobrze chronią, ale bardzo mocno parują i nie pomaga tutaj żaden antyfog. Tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o ochronę twarzy, ochronę oczu. Polecam zapoznać się z maskami Dye'a. Jeżeli macie możliwość wypożyczenia ich gdzieś, to jest to naprawdę bardzo fajna opcja, a dodatkowo jeżeli macie maskę miękką, z miękką ochroną twarzy, ochroną nosa, możecie się bez problemu składać do strzału na kolimatorach niskich czy wysokich montaży. Na dzisiaj myślę, że to wszystko. Jeżeli nie wyczerpałem tematu, jeżeli macie jakieś sugestie, zostawcie ślad w komentarzu. Postaram się coś dograć, postaram się coś dodatkowo omówić. Jeżeli macie pomysły na inne tego typu filmy, co mógłbym poruszyć, co mógłbym omówić, czego jesteście ciekawi, zapraszam również zostawić info w komentarzu. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Myślę, że będzie więcej tego typu materiałów i do usłyszenia. Cześć.